Już, tak? Ostatnio rozważaliśmy siódmy rozdział i kończył on się dwudziestym siódmym wersetem. Jej dom jest drogą do piekła, która wiedzie do komnat śmierci. To było o nierządnicy.
Księga Przysłów.
Księga Przysłów, tak, rozdział siódmy tak się kończył. Także tak przypom- tylko w kwestii przypomnienia, co było w siódmym rozdziale. W Księdze Kaznodziei jest też nawiązanie do śmierci, do kobiety. W rozdziale siódmym, werset dwudziesty szósty brzmi tak. Bardziej gorzką niż śmierć jest kobieta, której serce jest pułapką i siecią, a ręce więzami. Kto się Bogu podoba, uwolni się od niej, ale grzesznik będzie przez nią usidlony. Także tam w tym rozdziale siódmym było dużo o tej kobiecie, o nierządnicy. Wskazówka jest, żeby się wyrwać z jej sideł, póki jeszcze jest czas, póki jeszcze możemy. A rozdział ósmy zaczyna się od mądrości. Czy mądrość nie woła i rozum nie wydaje swego głosu? Stoi na szczycie wysokich miejsc, przy drodze, na rozstajach dróg. Przy bramach, przy wjeździe do miasta, przy wejściu u drzwi woła. Mądrość jest, tak, z tego opisu wynika, że no w wielu takich ogólnodostępnych miejscach każdy może jej posłuchać, może, może gdzieś tam liznąć jej i przyjąć albo odrzucić. Dobrze by było, jakbyśmy ją też przyjmowali, postępowali mądrze, tak jak Pan Bóg przykazał. W Jakuba jeden pięć też jest mowa o mądrości. Jeśli komuś z was jej brakuje mądrości, niech prosi o nią Boga, który obdarza wszystkich szczodrze i bez wypominania. I mądrość będzie mu dana. Z tym, że w wersecie szóstym jest: niech jednak prosi z wiarą. Czyli jeżeli jest w nas jakaś wątpliwość co do tego, no to niekoniecznie e, będzie nam to dane.
I dalej. Mądrość u drzwi woła. Do was wołam, o mężowie. Mój głos kieruję do synów ludzkich. Proście, prości, uczcie się rozwagi, a wy, głupi, bądźcie rozumnego serca. Słuchajcie, bo będę mówił o rzeczach wzniosłych, a wargi moje otworzą się, aby głosić prawość. Moje usta bowiem mówią prawdę, a niegodziwością brzydzą się moje wargi. Sprawiedliwe są wszystkie słowa moich ust. Nie ma w nich nic fałszywego ani przewrotnego. Wszystkie są jasne dla rozumnego i prawe dla tych, którzy znajdują wiedzę. Przyjmijcie moje pouczenie zamiast srebra i wiedzę raczej niż wyborne złoto. Lepsza bowiem jest mądrość niż perły i żadna rzecz, której pragniesz, nie dorówna jej. Dosyć jasne to jest raczej. A jeszcze doczytamy w Jakuba pięć, werset trzy. Wasze złoto i srebro pokryło się nalotem, który posłuży za świadectwo przeciwko wam i strawi wasze ciała jak ogień. Zgromadziliście skarby w dniach ostatecznych. Oto krzyczy zatrzymana przez was zapłata robotników. Że tutaj mądrością raczej jest utwierdzenie swojego życia na, na Chrystusie, a nie rzeczach tego świata. A tutaj jeszcze dodatkowo jest wskazówka, że, że ci bogaci z wyzysku, którzy żyją z wyzysku pracowników, będzie ich ogień trawił. Ja, mądrość, mieszkam z rozwagą i odkrywam wiedzę roztropności. Bojaźń Pana to nienawidzić zła. Ja nienawidzę pychy, wyniosłości, złej drogi i ust przewrotnych. Pytanie więc, czy, czy kochamy Pana, czy nienawidzimy zła? Czy miłujemy Boga?
Moja jest rada i prawdziwa mądrość. Ja jestem roztropnością i moja jest moc. Dzięki mnie królowie rządzą i władcy stanowią sprawiedliwość. Dzięki mnie panują władcy i dostojnicy, wszyscy sędziowie ziemi. Miłujcie tych, którzy mnie miłują. Mił-, miłuję tych, którzy mnie miłują, a ci, którzy szukają mnie pilnie, znajdą mnie. Więc zadajmy sobie pytanie jeszcze raz, czy miłujemy Boga, czy miłujemy grzech? A jak miłujemy grzech, to znaczy, że nienawidzimy Pana. Tylko że to w Panu jest bogactwo i chwała. Przy mnie jest bogactwo i chwała, trwałe bogactwo i sprawiedliwość. Mój owoc jest lepszy niż złoto, nawet najczystsze złoto, a moje plony lepsze niż wyborne srebro. Prowadzę ścieżką sprawiedliwości pośród ścieżek sądu, aby tym, którzy mnie miłują, dać w dziedzictwo majątek wieczny i napełnić ich skarbce. Jest mowa o mądrości, ale wskazówka mówi jasno, że ci, co miłują, odziedziczą majątek wieczny. A majątkiem wiecznym jest życie wieczne w Jezusie Chrystusie. Tak jak jest w Jana trzy szesnaście napisane. Tak Bóg umiłował świat, że dał swego Syna jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. To jest ta obietnica, ten majątek dla nas. Pan posiadł mnie na początku swej drogi, przed swymi dziełami, przed wszystkimi czasy. Przed wiekami zostałam ustanowiona od początku, zanim powstała ziemia. Gdy jeszcze nie było głębin, zostałam zrodzona. Kiedy jeszcze nie było źródeł obfitujących wody. Zanim góry zostały założone, nim były pagórki, zostałam zrodzona. Także mądrość, z tego co tutaj jest napisane, była już przed założeniem świata. W Księdze Rodzaju jeden jeden jest napisane: na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Czyli wynika z tego, że od tego pierwszego dnia stwarzał, a przed tym było Słowo. Słowo było u Boga. Bogiem było Słowo i w nim było życie.
Syn Boga był i jest. Jest w łonie Ojca. Podobnie i prawdziwa mądrość pochodzi od Boga, bo Bóg daje mądrość. Tylko od Boga pochodzi prawdziwa mądrość. I dalej jest napisane tak. Zanim góry zostały założone, nim były pagórki, zostałem zrodzona. Gdy jeszcze nie stworzył ziemi, ani pól, ani początku prochu okręgu ziemskiego. Kiedy przygotowywał niebiosa, byłam tam, gdy odmierzał okrąg nad powierzchnią głębin, gdy w górze utwierdzał obłoki i umacniał źródła głębin. Gdy wyznaczał morzu jego granice, by wody nie przekraczały jego rozkazu, kiedy ustalał fundamenty ziemi. Byłam wtedy przy nim jak wychowanka i byłam jego radością, każdego dnia ciesząc się zawsze przed nim, radując się na okręgu jego ziemi, rozkoszując się synami ludzkimi. Teraz więc, synowie, słuchajcie mnie, bo błogosławieni są ci, którzy strzegą moich dróg. Słuchajcie pouczeń, nabądźcie mądrości i nie odrzucajcie jej. Błogosławiony człowiek, który mnie słucha, czuwając u moich wrót każdego dnia i strzegąc odrzwi moich bram. Bo kto mnie znajduje, znajduje życie i otrzyma łaskę od Pana. Ale kto grzeszy przeciwko mnie, wyrządza krzywdę swojej duszy. Wszyscy, którzy mnie nienawidzą, miłują śmierć. A w Kaznodziei osiem, dwanaście, trzynaście jest napisane: I chociaż grzesznik po stokroć czyni zło, jego dni się przedłużą, to jednak wiem, że szczęści się tym, którzy boją się Boga, którzy się boją Jego oblicza, ale niegodziwemu nie szczęści się i nie przedłuży on swoich dni. Przeminą bowiem jak cień, ponieważ nie boi się Boga. Także grzesznik też może żyć dosyć długo na tym świecie, co nie znaczy, że spotka go szczęście, czyli błogosławieństwo, czyli życie wieczne. Możemy żyć też krócej, my wierzący w Chrystusa i pokładający w Nim nadzieję, bo tylko On wie, ile mamy tutaj żyć i co mamy spełnić na tym świecie. Niekoniecznie musimy żyć te sto dwadzieścia lat, możemy żyć i pięćdziesiąt, i sześćdziesiąt, ale najważniejsze jest to, Gdzie idziemy po śmierci. Także bądźmy mądrzy i pokładajmy tylko i wyłącznie w Bogu nadzieję. Bo tylko On jest mądrością. Jeżeli prosimy Go, to da nam tą mądrość. Ale nie wątpmy w Niego, nie wątpmy, nie wątpimy w Niego i miejmy nadzieję. Amen.
Amen. Dzięki, Adam.